Jak się wystraszyłem. <laughs> Wpuść mnie to!
Nie.
Ała! Coś na mnie syczy. Aż mi się słabo zrobiło, ja pierdolę.
Właśnie wiem, ale... Dobra, Titan.
Chryste panie. No i kurwa po mojej łopacie. No i masz swoje sto procent
Mhm.
No.
kopalne. Ja pierdolę. No ale się wylosowało.
No ciężkie się wylosowało.
No.
Oho, już słyszę tureta gdzieś tam. Nie lubię tego miejsca.
O kurwa. Dobra, pierdolę, wracam. Dwa itemy mam, mogę iść.
Lampa. Dwie lampy. To jest kurwa raz, dwa, trzy.
Mati, ja bym wracał. Don't be greedy, kurwa. Don't be greedy. Ja mam trzy itemy, ja wracam.
No to wracaj, ja będę greedy.
Ja mam mapę, tylko i klucz.
Powiedz mi tylko, jak się wraca.
Co?
How to, how to back. A tu, ja idę. I'm gonna be greedy as fuck.
Czy idziesz z Matim, czy wracasz?
Wracam, kurwa, mam trzy itemy.
A, tu jest ten fire exit. O, ja pierdolę.
Dobra, to ja idę do Matiego.
Panowie, wracajcie, wracajcie, wracajcie! O chuju złoty. Kurwa. Kurwa! G G! A jak mówię?
Zaraz nam powiem.
Co się Mati zrobiło?
Kurwa, ja chciałem windą uciec do góry, a była na górze Jester mnie gonił.
I po coś rozdzielałeś?
No uciekłbym mu, ale kurwa, że mi windę zostawiliście na górze, chamy, prostaki, szmaty wy.
Aha, bo to kurwa moja wina jest, okej, dobra.
Dobra, sprzedajmy lampy, kurwa ul, kasę.
Maciej, niestety.
Money! Jackpot!
Czemu nie otworzyliście?
Kasiora.
Czy ty możesz? No żrej to, kurwa! Zobaczymy, ile to będzie pieniędzy. No daj się iść wpierdolić, no.
Coś tak na mnie patrzysz?
Ja się nie patrzę na ciebie, patrzę się na co innego. Among Us. O, no to proszę lądować.
Średnio póki co. Welcome to Jurassic.
A, może latarkę bym kurwa wziął. Debil jebany. Coś na mnie syczy. Nie podoba mi się to.
No i su.
No nie!
E, to idę Fire Exitem. Kurwa szmać. Dlaczego ta mapa znowu?
Huk wie.
To jest najgorsza mapa, jaka jest.
O kurwa, jakbym słyszał siebie.
<laughs> Ała! Uwaga na tureta! Uwaga na tureta!
A tureta to ty masz.
O, tak coś tam zostawiłem przed wejściem do jaskini.
Ja pierdolę.
To nie zabrzmiało zbyt przekonująco. E, lampa. Ja bym się tak od czasu do czasu w tą lampę pierdolnąć. Nie podoba mi się to tykanie. Czy, ale tykanie, czy gdzieś tu jest zegar w takim razie? Albo to mi we łbie tyka, ja już nie wiem. O Jezu, maska. No ale to teraz jakby tu powrócić? dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery. O, jest zegar czterdzieści siedem. Daj mi to. Chociaż, dawaj jajo. O Jezu, teraz ja muszę wrócić tam, tak?
A few inches later.
Teraz gdzie było stąd wyjście?
Dobra, wracam po ten, ten.
Tu chyba był ten Fire Exit jakoś zaraz.
Jak umrze, to umrze. I trudno.
Jest główna winda.
Good enough. Dawaj mi to tu szybko. Chcę jeszcze, póki jest jasno, kurwa, wrócić. Mam nadzieję, że jeszcze tamte skurwysyny się nie budziły. Ale kur...
Oj, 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 oj. Robot.
O, o, on jest tu w tym hangarze, nie?
Nie wiem.
Ja w ogóle, Paweł, mam dziewięćdziesiąt sześć na sobie tych.
No i chuj.
Boże,
Dobrze.
Wpuść mnie to, kurwa, no!
Nie, naprawdę.
Ja pierdolę, jakbym umarł.
Na jeny.
W pizdę se, ku... O, ty kurwa jebana. Wezmę to złoto. Spierdalamy stąd.
Jakbyś umarł, to oj. Oj, bym ci tego nie darował.
Tam jest coś czuję, że centymetry, nie?
W sumie wszystko możemy, oprócz Marcha i Assurance.
Pójdźmy na coś może łatwiejszego.
Nie wiem, to weź się... Weź Renda.
Nie pomagacie, kurwa.
A bierz tego renda. Ale kurwa.
Zboczeniec!
Luigi Mansion.
Zamknij pizdę z tym Luigi Mansion, kurwa. Nic nie ma. Jak zwykle. Kurwa, gdzie są drzwi?
Co to? Zajebiste!
Na górę nie ma co iść.
Aha, no kurwa.
<laughs> To oczywiście.
Ja pierdolę.
Nic tu nie ma.
To gdzie trzeba iść?
Tutaj! Idziemy tutaj! Co tutaj jest?
Nie.
Panowie, się zgubiłem.
To po co mnie, Mati, idziesz pierwszy, jak się gubisz co chwilę?
Zegar! Słuchaj, teraz się będę gubił, ale przynajmniej będę wiedział, która godzina.
Not motherfucking day.
Super.
Robot!
Chuj nam wiedzieć.
Ale mam kurwa zysków, a tu prezent jest, panowie. Robot, sklej japę.
Rozjebie tego robota.
Pibu, pibu. Pibu, pibu. Pibu. Nie no, panowie, tak szafeczek nie przeszukiwać, nie no ja was chyba zaraz tutaj będę musiał czegoś nauczyć.
Ja go naprawdę zabiję, no ludzie.
Idę już z tym, bo zegar tyka prawdziwy, a trzeba iść. Ła!
Jak nie będzie żadnego Gianta, to jest git.
Kurwa, mam nadzieję, że tykanie nie będzie coraz szybciej, bo jak będzie za szybko, to coś chyba pierdolnie. Ale te zegara od razu sprzedajmy w pizdu, bo mnie chyba szlak trafi. To ty? Wylegitymuj się, kurwo.
Spierdalaj. Idziesz tam?
Mogę wrócić.
Siup. Coś tu jeszcze będzie?
Dobra, co mi tam? Lecę.
Dobra, ja zostaję.
Nie chcę się zgubić za mocno. Bo jeszcze coś zje. Ja smaczny to nie jestem. Okej, let me back off slowly then. Co to był za dźwięk? Nakrzyczę na ciebie. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Dobra. Nie wiem, co to jest, ale to jest chyba Giant.
O kurwa.
Jak tam, Mati?
Jak się wystraszyłem.
A nie, to nie był Giant. Co to było?
Akurat,
Jasny.
Pies?
akurat się... Akurat się przyłączyłem na twojego powa.
Wyjebany.
Ja pierdolę.
Chyba pies.
Jak się zesrałem.
Było słychać, powiem ci, powiem ci, Mati, było słychać.
Jakiś kurwa jumpscare. O!
Co, pies?
Pies, pies, no.
Dosłownie wyszedłem, nawet kurwa nie miałem czasu zareagować, zajebał mnie od razu, nie?
Ja idealnie. No.
O! Aż mi się...
No bo się jeszcze po Dominiczku oblizywał.
O, aż mi się słabo zrobiło, ja pierdolę.
Ale ja tak idealnie przyczyniłem się na Matiego Powa, on wychodzi i tylko tak, po prostu.
Oj, kurwa.
Ja pierdolę.
No i tak ktoś wali szklankę.
Ta.
Ale powiedz Mati, pięknie się tam wystraszyłeś.
Z W.
No, ale... Po, poczułem aż kurwa w każdej kości w moim ciele, nie? Że się wystraszyłem. Kurwa, takich jumpscare'ów to się nie spodziewałem w tej grze, nie?
A wiesz co jest najlepsze, że y, ja idę, bo tak zostawiłem i tylko do Pawła, dobra, to ja idę. Idę, idę, idę i w połowie drogi psa spotkałem.
A.
Y, ja akurat biegłem, więc on już miał... Ja tylko zita, już klikam po prostu, żeby na drzwi, żeby wejść. On mnie zdążył zgarnąć. Dosłownie chwilę potem ty wyszedłeś i on cię od razu złapał.
A. No mówię, ja, ja, ja ledwo zdążyłem zareagować, nie? To tak wyszedłem, spojrzałem, <laughs> że on jest i miałem takie... Ja mi po prostu, ja się tak wystraszyłem, że ten moment kurwa z pamięci mi wymazało cały praktycznie. Eee...
Już wybrałem Marcza.
A, dobra. No to Paweł.
No taka wiesz, taka...
Panie kapitanie, proszę o pozwolenie na lądowanie.
Ale no Paweł
Wajcha jest pańska. Jakiś niemrawy ten nasz generał.
naprawdę się ludzi.
Ale kurwa. Ale jaja w tej szafie się robią, nie? Zabij mnie, proszę. A on gdzie w ogóle polazł?
<laughs> Nie wiem, o coś wylał chyba na biurko.
<laughs>
A, <laughs> chciałem podnieść kubek Mati, podniosłem twoje jajo.
Dej! Zrób tak jeszcze raz, Lovelasie.
Co ty gadasz? Chodź ci jaja wytrze.
Proceed. Ała!
To jest antyhorni znak. Wiesz, ten znak jest swojej wielkości?
Ale jaja, bratku! <laughs> Domin.
A nie.
Obraz. Tak bym ci kurwa z cycami robił.
<laughs> Co ty mówisz?
Panie kapitanie, proszę lądować.
A na jaką planetę?
March.
A kto powiedział, że ja się zgadzam?
Już wybrano.
Ja.
Panie kapitanie, w takim razie na jaką planetę lecimy?
Może być marzec.
Przekonał mnie pan. Poproszę y, zatwierdzić y, lądowanie. O, darmowa latarka. Kurwa.
Ty kurwa jebana.
Co ty robisz?
Wkurwia mnie.
Gdzie tam? Kurwa pszczoły! Kurwa pszczoły!
<laughs> Ja wiem, co zajęło.
Nie no, kolego cię chyba zaraz popierdoli! Wracaj tu. Kurwa pszczoły!
Oż ty. O nie. I czemu tu jest kolejny gaznik? Ja pierdolę.
<laughs>
Co?
Gówno, ale masz kurwa ładne oczy.
Tam nic nie ma? Na pewno oczy.
No co, w oczy się zawsze patrzy innym, nie?
Nie. Ja się w cycki patrzę.
No i poprawny kolega. Z nim dać. Co to?
Wow, miał szczęście.
Nie spodziewałem się, że to przeżyję, nie będę kłamał.
Ej, bo tu nic nie ma w sumie.
Ja już parę rzeczy znalazłem. Na przykład piękne pie... A, nieważne. Dobra, biorę to. Kurwa, ile tych ty... Panowie, panowie, one item run, one item run.
Świetna obserwacja.
Będzie można, kurwa, kuchnię otworzyć, będziemy robili ciastka.
Co to jest za layout zjebany?
Tylko jakie? Kurde, czekoladowe z bananami.
Nie wiem, ja mam latarki, nic nie widzę. Idę na czuja.
Czemu nie masz latarki?
O! Wyczułem siebie. Bo już nie mam na stanie.
Jeszcze można było zrobić takie wanilinowe, bo to są takie bardzo elokwentne ciasteczka z wykwintnym smakiem dla samej szlachty, jaką oczywiście my jesteśmy.
Ja pierdolę, ale farmazony.
Słyszę pułapkę.
Tak? Czyli słuchasz zdrowo.
A. O, osrałem pantalon.
Pierwszym z tych składników jest y, y, napar z y, smoczego kła, kurwa, bo tak mi się zamarzyło.
Idziesz po tamten?
Tak.
Dobra, brave kolega.
O! Dobra, prawie spadłem.
Następnie do y, ciastek czekoladowych będziemy potrzebowali najwyższej klasy czekolady z y, krainy Willy Wonka.
Który to spadł w tą dziurę? Mati czy ja?
Nie wiem.
Kolejnym składnikiem, którego będziemy potrzebowali, to mąka. Zwykła mąka sklepowa, ponieważ każdy dobry piekarz wie, że mąka to podstawa wszystkich dobrych wypieków.
Tak, masz tak dostać mu nas samymi złotymi sztabkami, przecież to byś się nie ruszył.
Ale byłbyś bogaty. Uuu.
No, taki byłbyś bogaty właśnie, no. Tu nic nie ma.
To pora spieprzać.
Jak już oni grają sobie w tego brydża, to w międzyczasie przygotowywują czekoladę. I ten w tego brydża grają na czekoladowych planszach.
Jako że nie wiem, jak się gra w brydża, to ale wiem, to wiem, że robi się go z czekolady tam.
Tędy?
Ja nie pamiętam.
Kurwa, jak się stąd wychodziło?
Następnym składnikiem, jaki będzie do tego potrzebny, wywar z y, smoczego owoca. Smoczy owoc jako iż... Halo? Ho, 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 kolego. Smoczy owoc.
Ty, a to nie jest już jakoś blisko wyjścia?
Ta. Ta.
Tak. Dobra. Łatwo.
Każdy głupi do, umie iść na pałę do wyjścia.
No, tylko pały zapomniałem.
Ostatnim już składnikiem jest błogosławieństwo y, Boga Piekarzosa, ponieważ wszyscy dobrzy piekarze wiedzą, że jego błogosławieństwo jest najważniejsze, najważniejsze. Ale co tam?
Co ty gadasz? Pytam, czy bierzemy to gniazdo.
Zabiję cię.
No, oj, uważajcie.
Tam.
Paweł, kurwa, uważać miałeś, no. Ty, ty trolujesz, czy ty bierzesz gniazdo? Dobra. Spierdalać, spierdalać!
Ja pierdolę, <laughs> ja pierdolę.
Mów, kiedy będziesz.
Oj, nie wiem, czy będę. <clears throat> Dobra.
Do, zdążysz? Zdążysz?
Ja, jest.
Uff, ledwo co, ale się udało. Yy, Weź wystaw itemy, które sprzedajemy. Najlepiej te większe pierw i zegary, kurwa, bo mnie strzeli coś z nimi.
Mam sztabkę, sztabkę, sztabkę złota.
I maska, bo mnie też wkurwia.
Dobra, zegary zebrałem.
Dobra, ty miałeś wynosić, chłopie, rzeczy. Ja miałem.
O,
Mateusz!
Dobra, dobra. Już, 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 sorry, sorry.
mam zegary i sztabę.
Sorry, wjebałem cię.
Pierdolę, mówi, mówi jedno, robi drugie, nie?
Bo ja mam tą...
No.
Tak, baba.
Y, y, jak to się nazywało?
Jebany.
Schizofrenikę, jakoś tak, nie pamiętam. Ja mam schorzenie układów wyższych.
God motherfucking day.
Cały jesteś chory.
Owszem.
Dobra, tu jest osiem stów, starczy.
siedemset piętnaście.
Ech, nie, dobra, nie będę skakał. A, chciałem.
Yeah.
Wow! O, kurwa. Ile tam koty? siedemset czterdzieści dwa. Mamy dwa razy tyle na statku.
Dobra.
Brrr.